No w końcu wiosna i roboty przy roślinach. Potąd i nie wiadomo, w co włożyć ręce, dlatego w tym filmie podpowiem Ci, co warto teraz zrobić przy roślinach, w jakiej kolejności, według harmonogramu, który, mam nadzieję, ułatwi Ci i sprawi, że ta praca przy roślinach będzie łatwiejsza i przyjemniejsza. Mam nadzieję, że film będzie przydatny. Jak tak, to miłego oglądania. Jeszcze na początku bardzo bym chciała Was przeprosić za przerwę w nagrywaniu, ale już nadganiamy. Mam nadzieję, że te filmy będą się w miarę regularnie pojawiały. Starałam się być chociaż tutaj troszeczkę bardziej aktywna. No, przepraszam. Zwykle wiosna nam się kojarzy z wielkim przesadzaniem roślin, ale myślę, że dla niektórych być może fajnie będzie się wcześniej przygotować do wszelkich zabiegów, które planujemy przy roślinach, czyli naostrzyć narzędzia, sekatory, noże, umyć doniczki, podstawki, konewki, czy na przykład opryskiwacze, przygotować sobie nawozy i wszystkie komponenty do komponowania podłoża. Ja dobrze wiem, że jak jest wiele tygodni pochmurnych, no niezbyt przyjemnych i jak pojawi się pierwszy promyk słońca, to od razu zachęca nas do przesadzania roślin, ale jest kilka takich sygnałów, które dają nam rośliny, podpowiadają, halo, najwyższa pora mnie przesadzić. No ale właśnie wiem, że niektórzy troszeczkę za wcześnie się zabierają za przesadzanie. Ja tu porównuję do tego, jakby ktoś nas obudził w środku nocy, wstawaj, masz maraton do przebiegnięcia. No tak to właśnie jest dla roślin, które jeszcze nie są pobudzone do wzrostu, dlatego przed przesadzaniem warto rośliny wzmocnić, czyli rośliny nawozimy, zanim je zaczniemy przesadzać, ponieważ generalnie jest taka zasada, że jak je przesadzamy, to przez okres około czterech do pięciu tygodni albo przez czas czterech do pięciu podlewań warto wstrzymać się z nawożeniem, bo nawozy jednak te uszkodzone korzonki podczas przesadzania, no bo nie ma co ukrywać, zawsze powstaną jakieś ranki, nawet mikrouszkodzenia, których nie jesteśmy w stanie zauważyć, takie nawozy mogą im tylko zaszkodzić. Więc po przesadzeniu wstrzymujemy się z nawożeniem, ale warto właśnie rośliny wzmocnić przed przesadzaniem. Jedno podlewanie przed przesadzaniem i do tego zastosować połowę dawki, która podana jest na opakowaniu producenta. I tutaj, jak robimy przegląd narzędzi, szykujemy się do wielkiej wiosennej pielęgnacji roślin, to warto spojrzeć na terminy ważności nawozów, czy się czasem nie przeterminowały. Przy nawozach płynnych bardzo łatwo się zorientujemy, bo nam się skrystalizują przy otworze na nakrętce. Nawozy sypkie czy granulowane zaczną się zlepiać. I takie nawozy przeterminowane, co możemy z nimi zrobić? No bo jest trochę ryzyko stosowania ich u roślin uprawianych w pojemnikach. No jest kilka rozwiązań. Niektórzy takie nawozy rozcieńczają i podlewają rośliny ozdobne w ogrodzie. No nie wiem. Można też nawozy oddać do sklepu ogrodniczego albo do specjalnego zakładu, firmy, która specjalizuje się w utylizacji niebezpiecznych materiałów. Wiesz, że rośliny dają nam sygnał, że należy je przesadzić albo lepiej ich nie przesadzać.
Może zaczniemy od tego, których roślin w jakich przypadkach nie przesadzać. Są gatunki, które z reguły rzadziej przesadzamy, co kilka lat, bo na przykład takie epifylum, królowa jednej nocy, jak ją przesadzamy co roku, to ona nie będzie kwitła. Niestety to tak na nią wpływa. Roślin starszych, większych, no bo nie będziemy co roku zwiększali donicę o rozmiar większą, bo w ciągu dziesięciu lat mielibyśmy donicę w mieszkaniu, która mogłaby nam zająć pół mieszkania. Jak zająć się takimi starszymi okazami, które co cztery pięć lat przesadzamy, powiem za chwilę. Ale zacznijmy od tego, w jakich przypadkach roślin nie przesadzać. Gdy wyciągniemy z doniczki, podłoże się rozpada, to znaczy, że nie jest jeszcze dobrze przerośnięte korzeniami i roślina po prostu nie wymaga przesadzania. I też jak wyciągniemy roślinę, to widzimy, ile jest korzonków i na przykład tutaj na przesadzanie jest jeszcze za wcześnie. Dodatkowo widzimy, że puszczane są bejbiki, więc no, przesadzanie mogłoby uszkodzić ich korzenie, a one są jeszcze za małe, żeby oddzielić je od tej rośliny, od rośliny matecznej. No, to jest w miarę ok. Tak mniej więcej jedna trzecia wysokości rośliny matecznej. To już możemy się pokusić o oddzielenie, ale ta mała tutaj sadzonka jest jeszcze za mała. Warto się również wstrzymać z wymianą podłoża, gdy roślina kwitnie albo zaczyna zawiązywać pąki kwiatowe, które są dla nas widoczne, ale również kiedy jest wykształcany nowy liść, bo jest nam go bardzo łatwo uszkodzić, a też może być taka sytuacja, że przez to, że korzenie zostaną naruszone, roślina go odrzuci, ten zacznie brązowieć i zasychać. I jak wspominałam, rośliny też dają nam sygnały, że hej, wymień mi podłoże. Jakie to sygnały? Przede wszystkim rośliny, które kupiliśmy na przecenie. Warto zajrzeć im w korzenie. Tu w ogóle mam skrzydło kwiata właśnie z przeceny i w następnym filmie Wam pokażę, jak krok po kroku zregenerować taką roślinę i jak ją posadzić. Takim jasnym, pewnym sygnałem jest to, że roślina wypuszcza korzenie przez dziurki od odpływu, ale dodatkowo wytwarza coraz wolniej liście. I te liście są coraz mniejsze. To, że są mniejsze, to też może świadczyć o tym, że brakuje jej światła. Taka roślina częściej staje się odwodniona. Zaczyna więdnąć, ale też marszczą się pędy, liście. No po prostu musimy ją częściej podlewać. Kolejnymi sygnałami może być to, że dany okaz dawno nie kwitł, ale też końcówki żółkną i zasychają. Gdy spojrzymy na podłoże, to możemy zauważyć pleśń albo naloty, wykwity, czyli nakumulowane sole od twardej wody, ale też od częstego nawożenia. To, czego roślina nie była w stanie wykorzystać, skumulowało się w podłożu. I nadmiar takich soli wpływa na pH podłoża, przez co roślina nie jest w stanie pobierać składników odżywczych, które jej dostarczamy. Dlatego jej wzrost jest zahamowany. Nie będę więcej opowiadała na temat przesadzania, bo jest bardzo dużo filmów na kanale na ten temat. A co z dużymi okazami? Co z nimi zrobić, skoro co roku nie wymieniamy im podłoża? Wtedy z wierzchu zbieramy warstwę starego podłoża na tyle, ile jesteśmy w stanie zebrać. Robimy to w miarę delikatnie, żeby nie uszkodzić korzeni. Gdy już odsłonimy Korzenie, to wtedy patyczkiem, który no lepiej, żeby nie był ostro zakończony, robimy napowietrzenia w takim starym podłożu, żeby do korzeni lepiej dotarło powietrze, woda, którą będziemy podlewali, ale również nawozy. Delikatnie nakłuwamy, robimy dziurki nawet takim okrężnym ruchem, wtedy trudniej jest nam uszkodzić korzenie. Robimy to powoli, gdy poczujemy opór, to ops, trafiliśmy na korzeń, więc nie robimy nic tutaj na siłę. Gdy już mamy wykonany ten zabieg na wierzch, możemy, ale nie musimy nasypać nawóz granulowany, na przykład długodziałający albo taki, który dosyć szybko się rozpuszcza i nasypujemy warstwę świeżego, nowego podłoża. Roślinom podłoże wymieniliśmy, to pora zafundować im małe spa. Czyli rośliny oczyszczamy z sucholcy i żółtych liści. Suche fragmenty roślin usuwamy również z podłoża, podstawek, doniczek, osłonek, ponieważ gdy złapią trochę wilgoci, to stają się idealnym siedliskiem do namnażania się chorobotwórczych patogenów albo mogą być schowkiem dla szkodników. Żółte liście. Kiedy wycinać, kiedy się wstrzymać, czy przycinać końcówki. Oczywiście żółknące, suche końcówki warto przyciąć w taki sposób, żeby odwzorować naturalny kształt liścia. Nie ciąć na prosto, bo to będzie nam się rzucało w oczy. Jeżeli chodzi o żółte liście, są różne szkoły. Ja wychodzę z takiego założenia, że wszelkie rośliny, które mają korzenie w formie bulwy, cebuli, kłącza, liści pozbywam się wtedy, gdy całkowicie zaschną, oddadzą wszystko to, co miały w sobie do właśnie takich korzeni, a przy innych roślinach, gdy liść żółknie, to go wycinam, gdy jest pożółknięty w więcej niż w pięćdziesięciu procentach. I na przykład tu mam taki, a nie widać, o właśnie, taki listek idzie do wycięcia, on już jest prawie martwy. Teraz pora na mycie. Przypominam, że nie szorujemy liści od spodu, bo tym sposobem możemy uszkodzić, zapchać aparaty szparkowe. Ja lubię myć wodą letnią z dodatkiem odrobiny soku z cytryny lub limonki, a najlepiej, najfajniej to myć olejkiem z miodli indyjskiej z odrobiną delikatnego, myjącego płynu, bo olejek z miodli indyjskiej ma też takie właściwości chroniące rośliny przed chorobami i szkodnikami. A lada moment częściej będziemy otwierali okna, a wiecie, co się lada moment będzie działo. Nie wiem, czy już, już się zaczęły pojawiać mszyce, przędziorki i to zaraz zacznie się pojawiać u naszych roślin. Oby nie, oby się trzymały jak najdalej. Wszelkie rośliny o delikatnych, drobnych listkach, no ze szmatką to nam się może zejść do następnego roku, więc zasłaniamy doniczkę, na przykład workiem foliowym wkładamy w reklamówkę i wstawiamy pod prysznic do wanny i od górnych po dolne liście opłukujemy delikatnym strumieniem letniej wody. Zasłaniamy ziemię tak, żeby tam się za dużo wody nie dostało, żeby rośliny po prostu nie przelać. I jak już rośliny myjemy, to warto umyć doniczki, podstawki, osłonki, gdzie lubią chować się szkodniki.
No i teraz jest dobra pora na ustawianie, przestawianie roślin, tym bardziej, że takie ciepłe dni, fajne, słoneczne się zapowiadają. Ja na przykład tę monsterę postawiłam tutaj jesienią i ja już wiem, że ma tutaj za dużo słońca, więc muszę szukać dla niej nowego miejsca. Nie wiem gdzie, nie wiem. Tak samo powiesiłam filodendrona pnącego, który w ciągu kilku dni, które były bardzo ciepłe, słoneczne, no normalnie lato, w marcu, no się usmażył. Nie zasłoniłam, więc trzeba też dla niego znaleźć miejsce, bo później nie da sobie rady. Dlatego rośliny, które ustawialiśmy na widnych południowych czy zachodnich parapetach, rośliny, które kupiliśmy jesienią w czasie zimy, to warto je obserwować, czy nie bledną, nie żółkną i po prostu to po nich widać, że one nie mają w sobie takiego życia. Brakuje im wigoru, to znaczy, że mają po prostu za dużo słońca. A wszelkie inne rośliny, które nie rosły nam w poprzednim sezonie, jesienią tak ledwo co, zimą to w ogóle prawie wcale, to też warto się zastanowić, czy czasem nie postarać się o znalezienie dla nich trochę widniejszego miejsca. W ogóle takie ustawianie, przestawianie to myślę, że nagram jakiś film na ten temat, na temat takich aranżacji. Wszelkie jakieś małe, drobne roślinki, które kupiliśmy niedawno, trudno jest je jednak utrzymać przy życiu, bo albo je za bardzo przesuszamy, albo przelewamy, dlatego warto je zgrupować w jednym miejscu, na przykład w jakiejś większej osłonce czy na podstawce. No po prostu wtedy łatwiej jest nam je doglądać, częściej je doglądamy. To jak rośliny zgrupujemy, to możemy je przysłonić mchem torfowcem albo podłożem do storczyków. No i co dalej? Rośliny wzmocnione, później przesadzone, oczyszczone i teraz co z nimi zrobić, jak je pielęgnować? No tutaj teraz kontrolujemy, czy nie pojawiają się szkodniki, czyli za każdym razem jak roślinę podlewamy, to warto ją dokładnie obejrzeć, zwłaszcza okazy, które stoją przy balkonach, przy oknach, które często otwieramy. I też kontrolujemy tempo przesychania podłoża, bo często jest tak, że po przesadzeniu to podłoże przesycha znacznie wolniej niż przed przesadzaniem, przed wymianą podłoża. Dlatego jak widzimy, że po podlaniu to podłoże przez trzy cztery dni cały czas jest mokre, to warto je delikatnie jakimś drewnianym patyczkiem albo palcem rozluźnić z wierzchu na dwa trzy centymetry, żeby szybciej przesło i do korzeni dotarło powietrze. No i rośliny teraz, jak będzie więcej słońca, będzie cieplej, będą intensywniej rosły, warto za każdym razem, jak podlewamy, obracać, żeby równomiernie się zagęszczały. No chyba że nam zależy, żeby roślina była taką kaskadą liści tylko z jednej strony doniczki. No i teraz zaczyna się też świetny moment na to, żeby rośliny rozmnażać, ale to jest temat na inny film.